Cześć, w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak kupić zabawki w Pet Simulator X. Pierwsze, co musisz zrobić, to oczywiście zostawić łapkę i zapraszam Cię na mojego Twitcha, OK Brot, tam są live. Słuchajcie, mamy stronę big games kropka i o i na tą stronę sobie wejdźcie. Link do niej będzie w opisie i w przypiętym komentarzu. Klikamy następnie Seek Merch. Następnie Merch, tutaj oczywiście są te pety, które będą, oczywiście te pluszaki, które będą niedługo. Klikamy, ale my chcemy zabawki. Klikamy Merch D L C i następnie How to Participate, czyli jak przystąpić. I słuchajcie, ja kupiłem swoje zabawki ze sklepu Epic Drops. To jest sklep, gdzie możecie, jakby wysyłają te zabawki do Polski. Nie wiem, jak jest z Targetem swojego czasu. Target ten sklep nie wysyłał do Polski, Smyths również, ale możecie sprawdzić też oddzielnie. Na pewno Epic Drops, jak ja kupowałem, mogło się to zmienić, wysyłał do Polski te zabawki. Klikacie sobie tutaj, no i jak widzicie, przenosi was do listy. Patrzcie, jak dużo tu jest, w ogóle doszło więcej zabawek od czasu, kiedy <clears throat> ja zamawiałem, bo ja zamawiałem to jajko i to, bo niestety nie stać mnie na więcej. To, to są bardzo drogie rzeczy. dwadzieścia pięć dolarów to jest, to jest prawie, to jest stówka, ponad sto złotych za zabawkę, jeszcze koszt przesyłki, pamiętajcie o tym. Co trzeba zrobić? No klikacie na jakąś zabawkę, która was interesuje, da, klikacie add to cart, czyli dodać do koszyka. No i jak widzicie, jak już dodacie sobie wszystkie te zabawki, które chcecie na przykład kupić, to aż sześćdziesiąt dolarów kosztuje. Klikacie sobie tu View Cart i jak widzicie, musicie zrobić, jak zrobicie checkout, no to wtedy przeniesie was do strony, gdzie musicie podać swój adres. Tutaj te zabawki można kupić za pomocą karty kredytowej, PayPala i Amazon Pay, czyli jak macie konto na Amazonie, to prawdopodobnie możecie też w jakiś sposób obejść to, że nie macie karty czy PayPala, bo na Amazon Pay chyba, nie jestem pewien, słuchajcie, ale chyba, chyba się da też polską płatność, jakoś polskimi formami płatności doładować, ale nie jestem pewny. No i tak to wygląda. Zabawki dochodzą zwykle do dwóch tygodni, dwóch i pół tygodnia, ale macie pewne, bo ja te zabawki, jak widzicie, posiadam, tak? Więc to jest pewne. Mam nadzieję, że tym, tym poradnikiem pomogłem wam. Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i widzimy się dzisiaj na live'ie. Zapraszam.